Dziś chciałbym porozmawiać o czymś, co brzmi trochę tajemniczo, ale jednocześnie dotyczy każdego z nas. O śnie i o czymś, co często pojawia się w rozmowach ludzi interesujących się naturą, energią i spokojem, o falach Schumanna. W ostatnich latach coraz częściej mówi się o nich w kontekście zdrowia, wyciszenia, a nawet poprawy snu. Ale zanim zaczniemy, nie chodzi tu o żadną magię, tylko o zjawisko, które faktycznie istnieje. Coś, co towarzyszy naszej planecie od zawsze. Fale Schumanna to nic innego jak naturalne drgania elektromagnetyczne, które powstają między powierzchnią Ziemi a jej jonosferą. Wyobraźcie sobie, że planeta ma swój własny rytm, taki spokojny, niskoczęstotliwościowy puls, który stale jest obecny w tle. Jego podstawowa częstotliwość to około siedem przecinek osiemdziesiąt trzy herca. To bardzo niska częstotliwość, nie do usłyszenia uchem, ale fizycznie realna. Te fale powstają głównie przez wyładowania atmosferyczne, czyli błyskawice. W ciągu sekundy na całym świecie dochodzi do kilku tysięcy takich wyładowań i wszystkie razem tworzą coś w rodzaju elektrycznego echa planety. Fizycy traktują to zjawisko po prostu jako naturalny element pola elektromagnetycznego Ziemi. Ale z czasem zaczęły pojawiać się głosy, że te częstotliwości mogą mieć subtelny wpływ na organizmy żywe, w tym na człowieka. Niektórzy badacze sugerują, że częstotliwość Schumanna jest bardzo zbliżona do rytmu pracy ludzkiego mózgu w stanie relaksu, czyli w tak zwanych falach alfa i teta. To stan między czuwaniem a snem, między aktywnością a wyciszeniem. I tu właśnie pojawia się ciekawy trop. Być może te naturalne drgania pomagają nam się zsynchronizować z rytmem planety, a tym samym sprzyjają spokojowi i regeneracji. Nie ma jeszcze twardych naukowych dowodów na to, że fale Schumanna bezpośrednio wpływają na nasz sen. Ale sama idea jest piękna i logiczna. Człowiek przez tysiące lat żył w naturalnym środowisku, z dala od sztucznego światła, hałasu, urządzeń, fal radiowych. Dziś nasze życie wygląda zupełnie inaczej. Otacza nas elektronika, sztuczne światło, ciągłe bodźce. Mózg dostaje nieustanny strumień informacji i trudno mu się wyciszyć. Może właśnie dlatego tak wielu ludzi ma problemy ze snem. W pewnym sensie odcięliśmy się od naturalnego rytmu Ziemi. Wyobraźmy sobie dwa wieczory. W jednym siedzisz w małym domku na wsi. Słychać tylko świerszcze i wiatr. Nie ma telefonów, ekranów, żadnych powiadomień. W drugim siedzisz w mieście, w mieszkaniu pełnym urządzeń. Ekrany świecą, z ulicy dobiega hałas, w tle pracuje router, telewizor, telefon się ładuje. W obu przypadkach ciało jest to samo, ale środowisko zupełnie inne.
W tym pierwszym łatwiej zasnąć, w tym drugim trudniej. Może właśnie dlatego, że w tym naturalnym środowisku jesteśmy bliżej rytmu, który od zawsze nam towarzyszył. Fale Schumanna, choć same w sobie są subtelne, symbolizują coś bardzo ważnego. Przypomnienie, że człowiek jest częścią natury, a nie jej obserwatorem. Nasz organizm reaguje na światło, temperaturę, dźwięki, rytmy dnia i nocy. Wszystko to tworzy biologiczny zegar, który reguluje sen, czuwanie, poziom energii, hormony. Kiedy ten rytm jest zaburzony, cierpimy. Sen to nie tylko odpoczynek, to coś o wiele głębszego. To stan, w którym ciało i mózg wykonują ogrom pracy, której nie widać. W czasie snu mózg porządkuje wspomnienia, przetwarza emocje, naprawia połączenia nerwowe, a ciało regeneruje komórki i mięśnie. To dlatego po dobrej nocy czujemy się jak zresetowani, a po bezsennej jakby wszystko było trudniejsze, cięższe i bardziej męczące. Sen składa się z różnych faz. Najpierw zasypiamy, potem przechodzimy w coraz głębsze fazy snu, a po pewnym czasie wchodzimy w fazę R E M. To właśnie wtedy śnimy. W tej fazie mózg pracuje intensywnie, jakby w ciągu dnia. Tylko ciało jest wyłączone, sparaliżowane, żebyśmy nie odgrywali snów. R E M jest niesamowicie ważna, bo to w niej mózg porządkuje emocje, przetwarza doświadczenia, a pamięć układa się w całość. Kiedy ktoś przez dłuższy czas śpi za mało, faza R E M jest pierwszą, na której oszczędza organizm, a to właśnie jej brak najbardziej odbija się na psychice. Ludzie, którzy śpią krótko, są bardziej drażliwi, mają trudności z koncentracją, częściej popadają w przygnębienie. Brak snu sprawia, że mózg nie ma kiedy się oczyścić i zresetować. Zaczyna działać wolniej, a emocje stają się trudniejsze do opanowania. Ciekawe jest to, że jeśli przez kilka nocy śpisz źle, a potem w końcu porządnie się wyśpisz, organizm automatycznie wydłuża fazę R E M. To dowód na to, jak bardzo jej potrzebujemy. Sen to nie strata czasu, to konieczność. To tak, jakbyś miał telefon, który codziennie działa przez szesnaście godzin. Jeśli nie podłączysz go do ładowania, bateria w końcu padnie. Z nami jest tak samo. Że te częstotliwości mogą pomóc w synchronizacji fal mózgowych i wprowadzeniu w stan spokoju, podobny do tego, który pojawia się tuż przed snem. Nawet jeśli nie ma twardych dowodów, to sama idea spokoju, ciszy i naturalnego rytmu działa uspokajająco. Kiedy kładziemy się spać w otoczeniu cichym, ciemnym i spokojnym, nasz mózg może złapać rytm. I to nie musi być dosłownie rytm siedem przecinek osiemdziesiąt trzy herca, ale rytm natury, powolny, równy, bez pośpiechu. Brak snu to dziś problem cywilizacyjny. Jesteśmy przemęczeni, przebodźcowani, uzależnieni od bodźców. Kiedyś po zmroku człowiek kładł się spać, bo nie było światła. Dziś możemy mieć dzień dwadzieścia cztery godziny na dobę.
I korzystamy z tego, jakby nie było konsekwencji. A są. Brak snu wpływa na wszystko, od nastroju po odporność. Po jednej zarwanej nocy nastrój się pogarsza, reakcje emocjonalne są silniejsze, trudniej o cierpliwość. Po tygodniu niewyspania zaczynamy czuć się jak w mgłach. Po miesiącu zaczyna cierpieć ciało, układ odpornościowy, serce, metabolizm. Sen to też strażnik naszego zdrowia psychicznego. W fazie R E M mózg uczy się reagować spokojniej. To dlatego po dobrej nocy potrafimy z dystansem spojrzeć na to, co wczoraj nas stresowało. W nocy, w czasie snu, emocje są porządkowane, jakby ktoś układał książki na półkach. Brak snu sprawia, że wszystko leży w nieładzie. Dlatego tak ważne jest, żeby dbać o to, jak śpimy. Nie tylko ile godzin, ale w jakich warunkach. Sypialnia powinna być spokojna, ciemna, bez rozpraszaczy. Warto odłożyć telefon, komputer, telewizor. Warto dać sobie pół godziny ciszy przed snem. Niektórzy słuchają wtedy szumu, dźwięków natury, nagrań z częstotliwością Schumanna. Czy to działa? U wielu ludzi tak. Nie dlatego, że dzieje się coś magicznego, tylko dlatego, że pozwalają sobie na wyciszenie. Mózg ma szansę zejść z wysokich obrotów. Zwróćmy uwagę, że kiedy człowiek śpi dobrze, całe jego życie wygląda inaczej. Łatwiej się skupić, pamięć działa lepiej, emocje są stabilniejsze, nawet relacje z ludźmi się poprawiają, bo mamy więcej cierpliwości i empatii. A kiedy śpimy źle, wszystko zaczyna się sypać. Można powiedzieć, że sen to najprostsza i najtańsza forma terapii, jaką wymyśliła natura. Nie kosztuje nic, nie wymaga recepty, a potrafi naprawić to, co zepsuł stres, pośpiech i codzienny chaos. Jeśli więc ktoś mówi, że sen to strata czasu, warto mu odpowiedzieć, że brak snu to strata życia. Bo człowiek, który się nie wysypia, nie przeżywa w pełni swojego dnia. Nie ma energii, nie ma radości, nie ma cierpliwości. Fale Schumanna można potraktować jako przypomnienie, że świat ma swój rytm i że my też powinniśmy mieć swój. Nie jesteśmy stworzeni do życia w ciągłym pędzie. Potrzebujemy ciszy, równowagi, powtarzalności. Nasze ciała, nasze mózgi i nasze emocje działają najlepiej wtedy, gdy jesteśmy zsynchronizowani z naturą. Więc jeśli czujesz, że jesteś zmęczony, że nie możesz się skupić, że wszystko cię drażni, może nie potrzebujesz kolejnej kawy ani suplementu, może potrzebujesz po prostu snu. Dobrego, spokojnego snu, który przywróci ci równowagę. Pozwól sobie na to. Odłóż telefon, przygaś światło, otwórz okno, poczuj powietrze. Ziemia ma swój rytm. Ty też go masz. Wystarczy się do niego dostroić.